Tutaj mamy jakieś takie ciasteczko na kamyczkach. Ups. Mamy też takie coś, co trzeba otworzyć poprzez pukanie. A tu cały czas się wydobywa lawa. Nie wiem, jak to ugryźć dosłownie. Troszkę mi się tutaj poprzewracały te kamyczki, poprzyklejały do... Mam nadzieję, że mi w zębach nie staną. Upsi. <laughs> Słuchajcie, na naszej liście myślę, że to jest numer 2, czyli Creek Falls, czyli wodospad Niagara jakby. I tutaj mamy sałatkę z pomelo oraz jakieś spieczone trawy, nie wiem. Zobaczcie sami. Widzicie? Pomelo salad, makaron z tom yum cream i fried lemongrass. Troszkę mi się to zepsuło.